No, witajcie, kocha-, kochani, jak to wszyscy teraz mówią. Wszyscy są kochani, wszyscy witają. Mamy tutaj najnowszą powłokę z CarPro D.Quartz. Jest to powłoka oparta na tak zwanej e, nanodiamentowej recepturze. E, utwardza lakier o pięć punktów w skali ołówkowej, czyli jest to fajna, rzeczywista e, podniesienie, fajne, rzeczywiste podniesienie twardości lakieru. Otworzymy sobie, zrobimy sobie unboxing. Zobaczymy, co wchodzi nam w skład pudełeczka. No i już niedługo będziemy smarować. Mamy oczywiście standardowo gwarancję. Mamy takie małe karty gwarancyjne, dwie. No i naklejeczki na drzwi. E, karta z najważniejszymi informacjami dotyczącymi powłoki. Mhm. Jest fajnie możliwość zaznaczenia, co zostało nałożone jako druga warstwa, bo ta powłoka wymaga warstwowania, dołożenia drugiej powłoki, aby jej działanie było jeszcze mocniejsze i jeszcze lepsze. Wszelkie opisane mamy kąty, na co jest odporna, czas utwardzania i tak dalej i tak dalej. Taka książeczka. Tu jest jeszcze jedna instrukcja obsługi. Charakterystyka, pełny opis, specyfikacja techniczna jeszcze raz. No i sama powłoka, pięćdziesiąt mililitrów, D-Quartz, Nano Diamond Quartz Fusion. Już niedługo wyląduje na naszych firmowych autkach, także będziemy mogli je testować osobiście i będziemy wiedzieli, jak się sprawuje. Podobno w, z, z tego, co mówią osoby za granicą, które już nakładały tą powłokę, na pewno jest troszeczkę bardziej tępa, jeżeli nałoży się ją jako samodzielny produkt. Dlatego najlepiej jest ją warstwować, zrobić tak zwaną kanapkę, jak my to mówimy w branży, i wtedy możemy nawet do pięciu lat mieć taką realną ochronę. No i fajny, fajna, twarda powłoczka diamentowa. Jest to game changer w tym roku, nowość na rynku powłok ceramicznych, powłok ochronnych. No jest to niestety powłoka, stety, niestety, dostępna tylko i wyłącznie dla akredytowanych studiów, takich jak na przykład my, czyli AutoRe, i kilkunastu, kilkudziesięciu w całej Polsce. Zobaczymy, kto pierwszy nasmaruje auto. My musimy jeszcze auto przygotować. Czy zdążymy, czy nie zdążymy. Zobaczymy. Będziemy się z Wami dzielić naszymi spostrzeżeniami na temat tej powłoki. Dzięki serdeczne. Cześć, pozdrawiam.